Witam, pozdrowienia leśne. Na samym początku chciałbym pozdrowić panią Manię z biblioteki w Pajęcznie, pana Paska, który uczył mnie w szkole podstawowej plastyki. Deszczowa aura w lesie. To jest zacina, mam na sobie kurtkę ćwiczebną MON IWS 69 IWS. W każdym bądź razie nieprzemakalna, cienki materiał. Tak się prezentuje okolica. Ja sobie leżę na trawie jak porządny obywatel Rzeczypospolitej Leśnej. To chciałbym powiedzieć może o grupie leśnych ludzi. Wspierajmy się, dzielmy się wrażeniami. Warto pomagać, jaki śpiwór dobrać, jak dobrać, nie wiem, karimatę. Zawsze możemy mieć coś do wyboru, do koloru. Także grupy leśne według mnie powinny być po to, żeby się wspierać, żebyśmy sobie pomagali. Jak widać, drzewka mi ładnie rosną. Podniecam się zawsze, gdy leżę pod drzewami. Takie zboczenie zawodowe, <laughs> proszę Państwa. Proszę tylko spojrzeć. Tu przepiłowałem piłą Laplander Bahco. Takie oto drzewo. Tu mi jeszcze to zostało. No tego nie spiłowałem. Lekko się chyba zaciąłem w palec tą piłą, także uważajcie, bo naprawdę jest ostra. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Darz bór.